Modelka czeka na prezentację. Oto Miss Witaminy. Cóż za kreacja!
Miss Witaminy zdobi piękna sukienka, ozdobiona kolorowymi owocowo-warzywnymi elementami. Przez ramię przewieszona torebka w kształcie truskawki. Na głowie kapelusz zdobiony jajkami. W uszach kolczyki zrobione z natki pietruszki, które pięknie komponują się z folią z marchewki.
Miss Witaminy. Jest pani studentką?
Owszem, studiuję w Akademii Regulacji Procesów Życiowych w Organizmie. W przyszłości czekają mnie trudne i odpowiedzialne zadania, dlatego do pomocy mam kilka bardzo ważnych asystentek. Oto one.
Witamina A. Kreacja dziewięć. Prosto na sukni znajduje się duża litera A, ozdobiona w sałatę, jajko, masło, mleko i pomidory. W ręce trzyma pęczek marchewki.
Jestem witamina A. Wpływ na zdrowie duży mam. Jeśli chcesz mieć zdrowe oczy, masło jedz, pij z marchewki soki. Włącz i jajka do spożycia, z kubkiem mleka do popicia.
Witamina C. Podobnie jak u poprzedniczki, na sukni widnieje duża litera C. O, ozdobiona jest owocami cytrusowymi, pomidorami, papryką. W ręce trzyma słoik z kiszoną kapustą.
Witamina C, oto moje imię. To ja dbam skutecznie o odporność twoją. Jeżeli mnie często będziesz spożywać, kataru i kaszlu nie będziesz odczuwać. Wciąż pod stanie zdrowego już zjesz owoce cytrusowe, kiszoną kapustę, porzeczki i owoce róż.
Witamina D. Strój witaminy D jest lekki i bardzo gustowny. Tak jak i u poprzedniczek, witamina D na bluzie ma dużą literę D, na której są mleko, masło, jaja. W ręce trzyma butelkę z tranem.
Mnie nadano nazwę witamina D. Mocne kości i zęby masz dzięki mnie, krzywica nie będzie ci straszna już. Jedz masło, mleko i jajka, pij tran, czyli rybi tłuszcz.
Witamina B. Kolejna gustowna kreacja, witamina B. Na sukni widnieje duża litera B. Suknia ozdobiona jest w chleb razowy, jaja, mleko, drożdże, orzechy, kaszę.
Aby być zdrowy, codziennie spożyj dużą grupę witaminy B. Dzięki nam uchronisz się przed anemią, padaczką, zapaleniem płuc oraz pękaniem po cichu płuc. Będziesz także szybko rósł i szybko będziesz biegać.
Zapytasz, gdzie jestem? Odpowiadam, w jajkach i mleku, serze i mięsie, wątrobie w mnie najwięcej. W drożdżach, orzechach, fasoli i kasze, a w ciemnym pieczywym i cała masa.
Jak widać, spełniamy wiele ważnych funkcji i wyglądam zdrowo. Jednak pamiętajcie i proszę Was, spożywajcie nas najlepiej na surowo.
Dziękujemy wszystkim modelkom, które uczestniczyły w tym szczególnym pokazie najnowszej kolekcji mody. Dziękujemy Państwu za przybycie. Mamy nadzieję, że od dziś będziecie się zdrowo odżywiać. Na zakończenie przyjrzyjmy się jeszcze raz naszym modelkom. A oto Miss Białko! Miss Węglowodany! Miss Tłuszcze! Miss Witaminy! Witamina A! Witamina C! Witamina D! I witamina B. Przepraszam, przepraszam, ale tego nie ma w naszym scenariuszu. Któż to taki?
Pączek jestem, a dokładniej pączek z dżemem w polewie czekoladowej.
Ale pan nie pasuje do naszego pokazu mody. Pan jest niezdrowy.
O, wypraszam sobie, ja niezdrowy, no może, ale bardzo lubiany i często spożywany. Jedzą mnie mali i duzi, chudzi i grubi. Zamiast marchewki czy jabłuszka zjedz na śniadanie słodkiego pączuśka. Występuje z dżemem, marmoladą w polewie z czekoladą. W lukrze bądź pudrze każdy to wie, więc dlaczego nie spróbować mnie?
A sio, a ty!
Warzywa siłaki. My zdrowo żyć chcemy, więc zdrowo jemy. Mama warzywa gotuje. I warzywne dania, pyszne sałatki codziennie nam serwuje.